Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego podcastu Zostań Guru MLM z Michałem Kłosowiczem. A o czym dziś? O kolejnym niedocenianym narzędziu w marketingu sieciowym. Ale zanim zaczniemy, zachęcam Cię oczywiście do zrobienia screenshota ze swojego ekranu telefonu i udostępnienia na swoich social mediach, a w szczególności na Instagramie screena z tego odcinka podcastu bądź poprzednich z dopiskiem tego, co dla Ciebie było największą wartością, co było największym odkryciem odcinka i otagowanie mnie Michal_Klosowicz. Ja wybrane historie, wybrane stories udostępnię na swoich social mediach tak, abyśmy wspólnie tworzyli społeczność zaangażowanych networkerów. A zatem co, a właściwie kto jest moim zdaniem najbardziej niedocenianym narzędziem? Otóż jest nim Twój sponsor albo sponsorka. W marketingu sieciowym bardzo często obserwuję, że nowi dystrybutorzy w dużym tempie chcą uzyskać samodzielność i gotowość do samodzielnego działania. W za dużym tempie, bo pamiętaj, że pracując gdziekolwiek na etacie, jeśli miałeś w swoim życiu takie doświadczenie, to okres próbny najczęściej trwa 3 miesiące. W networku niejednokrotnie już po otrzymaniu pierwszej paczki, albo nawet przed podjęciem decyzji, ruszamy do pracy, żeby podzielić się ze znajomymi, jaki to świetny biznes rozpoczynamy, aby zrobić research, czy będą chcieli oni z nami współpracować. I w tym całym biegu i ekscytacji często nowe osoby zapominają o narzędziu, jakim jest ich własny sponsor. Dlaczego to jest tak ważne, żeby korzystać z pomocy swojego sponsora? No otóż gdy uderzasz do swoich znajomych, te osoby znają cię z bardzo różnych sytuacji. Zarówno z sytuacji prywatnych, zawodowych, rodzinnych, poznały cię w najróżniejszych momentach. I niejednokrotnie możesz nie być autorytetem dla swoich najbliższych znajomych. Natomiast wprowadzenie na spotkanie osoby sponsora jest ogromnym atutem i daje ci przewagę podczas każdego ze spotkań. I wiem, że sporo z Was przychodzi do mnie na sesję, korzystając też z bezpłatnych 15-minutowych konsultacji, do których bardzo serdecznie Cię zapraszam, i mówicie o tym, że niekoniecznie dogadujecie się ze swoim sponsorem. To nie ma znaczenia, czy w Waszych oczach to jest idealny przedsiębiorca. Dla Twojego znajomego jest to automatycznie na spotkaniu zewnętrzny autorytet, który opowiada o biznesie, do którego Ty również dołączyłeś. W związku z tym zachęcam Cię do tego, aby potraktować swoje pierwszy miesiąc, 2, 3 w biznesie jak okres próbny w każdej innej pracy, gdzie uczysz się, obserwujesz swojego sponsora i zapraszasz go na spotkania. Tak, aby nabrać więcej pewności i aby z większą pewnością poprowadzić spotkania dla Twoich znajomych i ich znajomych. Bo na tym polega ten biznes, aby zawsze korzystać ze sponsora, czyli z osoby, która zaprosiła Cię do tego biznesu. Jeśli naprawdę jest sytuacja, w której nie dogadujesz się ze swoim bezpośrednim sponsorem, zachęcam Cię do tego, aby iść poziom wyżej, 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 aż znajdziesz osobę, która jest na czele Twojej organizacji, która jest gotowa Ci pomóc, bo wierzę w to, bo tak pracuję każdego dnia ze swoim własnym zespołem, że nawet lider, który jest na szczycie struktury, jest gotowy pomóc każdemu dystrybutorowi w głębokości, który przyjdzie do niego po pomoc i po szkolenie.
Więc pamiętaj, wykorzystuj narzędzie, jakim jest Twój sponsor, do prowadzenia pierwszych spotkań, do prowadzenia pierwszych prezentacji, bo nie tylko ma on większą wprawę, ale również jest zewnętrznym autorytetem dla Twoich znajomych i najbliższych, co powoduje, że szansa na zamknięcie spotkania z sukcesem jest o wiele, wiele większa. Tymczasem zachęcam Cię do kontaktu ze mną na Instagramie, zapraszam Cię na moje bezpłatne 15-minutowe konsultacje, jak również rozwinięte programy rozwojowe, takie jak Business Builder czy program dla liderów, który jest kwartalnym programem coachingowym 1 na 1 ze mną, który pozwoli Ci rozbudować Twoją wizję, zbudować Twoją misję i pomoże Ci jeszcze szybciej i skuteczniej budować swój biznes w marketingu sieciowym. Raz jeszcze zachęcam Cię do zrobienia screena z tego odcinka, udostępnienia na swoim Instagramie i otagowania mnie Michal_Klosowicz, a ja z przyjemnością udostępnię Twoją relację w swoich social mediach. Dzięki za dziś i do usłyszenia.